Tam na wodzie jest na pewno łódź, trzeba wiosłem tylko fale pruć. Tak jest, szanowni państwo, z naszą suwerennością. Póki nam się jucha w żyłach bulgocze, powinniśmy się starać, aby nie cofnąć się na centymetr z tego miejsca, w którym żyjemy, w Europie, ale żeby to nie była Unia Europejska. Chory twór, uzurpujący sobie prawo do wydawania wyroków, osądów, rozporządzeń, zarządzający naszymi pieniędzmi, ale w taki sposób, że mówi, że to są jego pieniądze, żebyśmy się wyleczyli, nasze dzieci wyleczyli, naszych znajomych wyleczyli z tego wielkiego oszustwa, że oni są nam do czegoś potrzebni. Oni nam nie są do niczego potrzebni. Oni nam nie są do niczego potrzebni. Owszem, mogliśmy się czegoś nauczyć, ale wiecie, to tak jak po 45. roku Żydobolszewia zakładała, elektryfikowała kraj. Ale nie w tym zamiarze, żeby ludziom było lżej, żeby ludzie łyknęli tej dobrze rozumianej nowoczesności, tylko żeby do nich docierać medialnie, żeby ich mieć w garści, w monopolu. Rozbić ten monopol władzy. Rozbić ten monopol władzy za wszelką cenę. Zatomizować. Władza jest w rozsypce. Jest w takiej rozsypce, że nawet nie potrafi przedsięwziąć działań zdecydowanych. Oni nas wszystkich trzymają na pajęczynie strachu. Pajęczyna to słabe jest tworzywo. No ono jest silne dla much, dla ważek. A nie, dla ważek to już nie. Ale dla nas zrywamy tę pajęczynę. Zrywamy tę pajęczynę bez strachu. Jesteśmy u siebie. U siebie. Tam na wodzie jest na pewno łódź. Trzeba tylko fale wiosłem pruć.
Wznoszę okrzyk. Uważajcie. Jesień nasza, zima nasza, wiosna nasza, lato nasze. Jesień nasza, zima nasza, wiosna nasza, lato nasze. <laughs> Pasuje wam? I tak dalej, i tak dalej.
Czas wypędzić już Judasza.
Dobre, dziękuję, ojcze dyrektorze, że ojciec dyrektor tak spontanicznie się podłączył do mojej spontanicznej poezji, która ze mnie wypłynęła. Gonić Judasza, jesień nasza. Wtorkowski, ani ty nie będziesz Środowski, ani ty nie będziesz Czwartkowski, ani ty nie będziesz Piątkowski, ani Sobotkowski nie będziesz, a już <laughs> nie mówiąc o tym, że ty nie będziesz nawet Niedzielski. <laughs> Ajde, serwy. Ajde.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.